No to co, gramy?
Ty.
Albo filmujemy, co wy na to?
Pigatsu, ty od Reda zaczynasz?
Co?
A, a w ogóle siema Higatsu, bo mnie nie było.
No od Reda. A, ten też od Reda zaczynam, to chuj. To nie będzie K S-u.
A ja zaczynam...
Chodźcie Blue im skasujemy.
Chodź.
Tylko chodźcie od tej strony gdzieś, co nie tak.
No ale A D carry nie będziemy mieli. Haha. A kis A D carry.
Ale oni możliwe, że nawet nie będą obstawiać, wiesz?
No może. Co my za team mamy? Ryze, Ashe, Shen, Tresh, Jarvan czwarty. Do dupy team.
Nie, be nie będą obstawiać Blue na pewno.
To jest normal. E, oni mają Lee Sina, Kazika, Nidele, Meistera G, Ezreala. O. A ja mam Katar.
Tylko tak krzaki trzeba sprawdzić.
Kij z tym, ja idę tak. Hehe.
Padniesz.
Frost do mnie pisze teraz, jak akurat startowaliśmy.
Pogięło cię? Oni nie obstawiają blue, co ty w życiu. To jest normal.
Chodź z tamtej strony, no ale to wiesz. Zrobimy Ryze'owi, będzie git. Ja se Reda, potem ktoś mi pomoże.
Hej, B K, B, B K, B K, a, be careful, be careful. <laughs>
Proszę.
Be careful.
Be careful. Careful.
Dobra, niech ona se farmi, no bo to szkoda farmy jej akurat.
Be careful. Ej, a, mo-, ale możemy zaczekać tutaj na kogoś.
Chodź tu na psie. Na ciebie chyba.
Po co na mnie?
Padniesz. Byś bił coś.
Ja padnę? Co ty gadasz? <laughs> A czemu on mnie bije? Dajcie, dajcie duszyczkę. O.
Ty.
Mogliśmy poczekać, tam bym dał wardę i byśmy go złapali kogoś w dżungli.
No, a szkoda czasu. I tak masz zjebaną dżunglę.
A może. No serio, musiałeś go cofnąć.
To ja?
<laughs> No.
No.
Nie no, żartuję. Ten hok taki jest, wiesz?
Dobra, już idź, idź, idź.
Już mać.
To nie jest jak... To nie, to nie jest tak jak u Blitzcranka, że wiesz, od razu go ten, tylko on dopiero musi ten go rzucić, stanąć, rzucić, o kurwa.
Co ja mam? Masturbatora mam na nim.
<laughs> Masturbator. A ja mam Ezreala i ten, i Nidale, która będzie wkurzać.
O kur...
Hehe. LOL! On by się w to sam złapał. Nie bij mnie, mamo. Ło! LOL, dostałem!
Jeszcze ci wbiję i wpadnę na tego mida.
Warda miał?
Nie.
Jakim ja cudem dostaję, lol? No i co kurwa, i co taka kozaka jesteś? Będzie mnie obijać.
S S.
LOL, mój A D carry ma trzeci level, ja mam pierwszy. Oni mają drugi.
Świetnie.
O lol! Co ja robię? Dzida! Nie ma dzidy. O, łapki.
O, przyszedł blue. A tam nie ma blue.
Ojej.
Siema.
Blue nie ma?
No i git.
Fajlanda.
No, leci.
LOL!
S S.
On na flashu jeszcze. Spoko. Bota mamy wygranego, coś mi się zdaje.
Zaraz go pociśniemy. No uważajcie, bo listy może.
Te. Dopiero był nam idzie.
On mi może zgangować. <laughs>
Kurde, no podejdź. To jest zas... Oj.
Podejdź.
Chodź tak bardziej w moją stronę, to wiesz? Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Siema. Napierdalaj! Dawaj! Jest!
Dawaj.
First blood, bitch.
Ładnie, tak.
Good job.
Je.
Coś mi kurde... O! Lee Sin idzie! Ale zjebałem. Siema. Many nie mam. On też zginie zaraz. Lol, Lee Sin by prawie zginął, jakbym go złapał, tylko many nie miałem.
U was Lee Sin jest, nie?
No już, już, już ma, już prawie ginie.
Teraz na topa.
<laughs> Prawie ginie.
Dobra. Respekt. Eee, first.
Jakbym Q nie zwalił, to by, to by ginął.
Master prawie w ogóle nie farmi.
No bo to majster, on nie potrzebuje farmy. <laughs> On potrzebuje killi. A tak serio to znaczy, że jest chujowo.
Dobra, wrócił.
Warda miał?
Co kurwa, no i co kozaczy, no o kurwa dostałem.
Azius?
On gdzieś w krzakach pewnie siedzi.
Ale Warda miał? Nie, bo on stał tutaj.
Nie wydaje mi się.
No, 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 no napierdal, lol. Autoatakiem mogłeś go, mogłaś go ścisnąć, mogłeś, mogłaś. Nie wiem kim tam jesteś.
Nam ida.
Ok.
Dawaj, dawaj go, rzucamy się na niego.
Mhm. Aj, kurde.
Co teraz się maksuje na nim, to?
No kurde.
No a...
Aj.
Jest.
Nie, ja myślałem, że sobie odpuścisz już.
No co jest, lol?
Nie no. Mówię, bijemy to bijemy.
Bushen pad report. Hehe, mam zero farmy. Life is brutal, S S nie ma bota.
S S top.
Ała, biją mi miniony.
Bo mu nie dałem, mam nadzieję.
Na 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 na. Lol.
Ty, Bartek.
No.
Ty to na początku ten leasing zjebał jak chuj. Bo jakby, <clears throat> jakby dobrze rzucił to bym cię zajebał.
Jak ja bym dobrze Q rzucił, to ja bym go zajebał, hehe.
On rzucił jakoś w lewo.
O lol.
No właśnie tak, kurwa, gdzie on rzucił?
Się wkurwia, bo mu kasuje.
Cały czas S S top.
Fuck!
Uważaj, może być tu.
Ale Kazik zboli, co?
Boli.
No, bo to tak, Bartek mówi trzy razy co najmniej na niego kombo, więc na ten się wrzuci na niego i chuj, nie ma typa.
Boli, boli, bo chuja robi, jej. <laughs>
Tu. A, w powietrzu dostał, jej.
Dawaj, dawaj. O, first blood.
No, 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 no. I gdzie? Oczywiście, że na bocie. Lol, co to za hak był?
Darka idzie. Dobra, idziemy.
Gdzie jest? A.
Tutaj.
Gdzie się ten master podział w ogóle? Kurwa nie ma. Co? Przedawka czy co?
Za tobą jest! Ej, dawaj ją, dawaj ją! Ej!
Tu dwóch jest, chodźcie, chodźcie.
Dawaj, dawaj! No, no wbijaj, no co ty robisz, Shen, lol?
No czekaj, bo... A dobra, idę na nasz...
Ja pierdolę, Shen.
Co ty robisz, Trump?
Siema. Niepotrzebny ten egzos był. <laughs> Lol.
Mit, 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 chodź tu. No i zjebał mi.
Rajza nie ma.
Taka ciota. No, a, nie skasowałem. Zjebaliście. A to jest w ogóle ten? On z nami gra, czy nie?
Nie.
Kurwa, to mogłem kasować.
<laughs>
Zjebałem.
To było cztery. To mam?
Czy ktoś widział Lisina?
Yy, ja.
No, nas na redzie nie
Właśnie się do niego przyciągłem przed chwilą. I go zabiliśmy.
A, on padł, no to nie mam mojego reda. Blue, blue, dawaj. Ja już ci idę pomóc coś obstawić.
<laughs> O, on gra z nami, nie?
O, Bartek.
No.
Jak się wymieniliście później, właśnie w tej szóstej minucie, to kurwa przejebał ten Kazik jak chuj.
Mhm.
I jeszcze flashnął, o. Sound. I... Piu, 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 piu. O chuj. O, Shen padł.
Nie, zdaje ci się. <laughs>
Dobra, chodź, idziemy teraz ci rajdy robimy. O.
I dalej jest.
E, a, właśnie.
Es, ty nie kozacz, tak?
Lol.
Dobra, odpuśćcie tego, chodź po reda,
Patrz, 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 patrz.
A.
On się cofie, on się cofie, on się cofie, nie, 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 nie.
Dobrze.
Ale tu...
Świetnie.
O lol.
Chyba pierwszy raz grę.
Ej, stary, wiesz co ten S zrobił? Lol, jak ty go nie zajebiesz jeszcze. Wiesz co ten S zrobił, Bartek?
No.
Patrz. Tu się cofał, tu nie.
I dalej.
Mhm.
I stary, i ja mu przerwałem cofanie i się nie ruszył, bo sprawdzał sklepik na pewno.
Ten up poszedł.
<laughs> I zginął.
Gdzie u nich apsy, czy nie?
Co u nich trzy?
Gdzieś.
No master chyba mi, tak mi się wydaje.
Master, no.
No bo tak właśnie ta poszła niedaleko na topa.
No, bo solo koleś jest, jakby nie patrzeć, piąty level to jednak musi być awka.
A S zaglądał jeszcze tego.
I dalej, zostaw mi tego mojego biednego towera.
Ja ci zaraz pójdę po reda.
Ty patrz, ona padła prawie. Widzisz to?
Prawie.
Tower ją prawie zadupczył.
Mogę ci jechać, jak coś.
To jest różnica.
S S, S S.
Spoko.
Dobra, idziemy po tego blue. Do nas.
Jak ja ją dorwę, to się osra.
Chodź.
To szczerze mówiąc, ja nie potrzebuję.
No chodź, chodź, przyda ci się, byś spamował to skillami, a...
Nara!
Ja, to może...
<laughs> Nara.
Okej.
O, Kazik przyszedł. O lol! Chodźcie do mnie! Chodźcie!
Dzięki.
Ej, no przyjdzie tu ktoś? Nikt nie przyszedł.
A i ładnie sobie złapałeś tego, Lisina.
O, mogę flashować.
A co, Tresh?
Nie. Kazik.
Nie, ale Frost coś mówił.
Ale że ten, bo on złapał, bo on złapał.
Ej, ty miałeś ulti Shen w ogóle? LOL, Shen miał ulti, no seriously!
Low H P. Low H P, Mronie.
No.
Ta Chris zajebiście złapał, nie?
Ja pierdzielę.
I wtedy Shen tauntuje i Ashi dobija, nie?
Mhm.
No ale zajebiście to co zrobił, no naprawdę.
Ej, to jest kobieta, lol.
Jaro.
Ta, ta Ashe.
Tak?
Hehe. No, dot kill woman, Kazik. Ale co z tego, że miałeś low H P, ale byśmy ich zabili.
To słaby jest.
Bo byś, rzu- bo byś rzucił tarczę na ten, na Ashe, Ashe by ich rozpierdoliła.
A, ja zapomniałem napisać S S, kurczę, bo w czwórkę jesteśmy, a ona nie wiedziała.
Dawaj, rzucaj.
<laughs>
A, słyszałeś.
W dupie jestem w sumie.
<laughs> Dupy. Ty tak obserwuję Lisina, Bartek, nie?
Znaczy ona, oni tu jeszcze
Co?
Tak obserwuję Lisina, nie?
przyjdą.
Bo akurat mi kamera po sobie.
No.
I kurwa, jak rzucił na red, <laughs> to kurwa, dwa metry od niego, to kurwa.
Czekaj, czekaj.
<laughs> Cały czas S S. O, dzięki.
Zobacz tą akcję potem w e, Frost.
Stań, stań. Dawaj.
Co jest?
Zobacz se potem tą akcję na bocie.
Minuta.
Nie powiem ci zaraz minuty. Bo nie widzę, hehe.
Poszedł.
Bo F P S-y widzę.
Asgawar Demacja na Kazika.
Ale jak oglądasz cały mecz, to sobie zobacz.
Kurde, już myślałem, że Sim mi pomógł tutaj. A... Lipnie, bo...
No ale miał farta.
Lipnie, bo Kaziu teraz będzie mi spamował.
Enemy pentakill. Spoko, mój A D carry pięć jeden.
A ten Ezreal też przez chwilę awkował, kiedy go zabiliście tam właśnie na krzak.
Nie, on nie awkował, on shop oglądał.
Mówisz?
Ta.
Sam oglądał.
A, S don't rock shop.
No. Na pewno, bo ten, o kurde, bo ja też tak kiedyś robiłem. I się nauczyłem, że się nie ogląda. Padam, patrz, executed. <laughs>
Zajebał go smok.
Podpalił mnie, wiesz? True damage. Execute. A się idź stąd teraz, bo oni podejdą tam.
<laughs> LOL.
Go, go no run, bro. cztery V dwa.
Azgawar go na niedzielkę na cztery hity zdjął.
Kona miała piąty level.
<clears throat> To jest normal, co wy chcecie. Lol, mam takie same staty jak Higatsu. Higatsu padnie jeszcze raz.
Dobra.
Spoko. Od, od tego, od Reda. <laughs> Bo ja padłem od smoka.
Kazik zakłada grube kombo.
Dawajcie, dawajcie Ezreala, no! No serio, Demacja! <laughs> Spoko.
No już mam lepsze staty. <laughs>
Ty dziadzie, a ja im rzucę latarnię.
Ty, jak ci niebiescy kurwa pingowali topa, jak Azgawar puszował.
Daj to mi dalsze.
Ouch! Blisko. Oglądaj, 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 bo potem będą jaja na bocie.
Kurwa, Azgawar jak pierdolą wsuna na nidal.
O. Masz warda. Robimy, robimy barona, chciałem powiedzieć smoka, no.
Oh.
Nie ma co robić, lol. O, Nidelę znalazłem!
Mhm.
Dostała. Nie dostała, przeskoczyła. Chuj ci w dupę. Patrz.
Nie ma many nawet.
Idą do nas, <laughs> uciekamy. O, wardy jakieś tutaj stawiają. Co znaczy N C?
No comment.
O. No, no, comment bez chujowa, hehe. Sksuję Reda, sksuję Reda, dawaj. No, <laughs> chciałem się przyciągnąć. O, Ezreal.
Możesz wbijać tym razem, mam ulti jak coś.
Spoko. On też ma ulti.
Tu jest ten. Nidalka.
A.
No już poszła.
Lol, to jest warta. Aha, dobra. Spoko. Teraz zobaczyłem. No przyciągnij się ten, dawaj. <laughs> Przyciągnij się do tej.
Weź na tą niedalkę to to.
Ja się chcę przyciągnąć. No.
LOL. Sony, jak ty padłeś do tego dragona?
Nie wiem.
Co, odszedłeś i kurwa po pięciu sekundach cię rozjebało.
<laughs> No. Troll.
Ej, bo ten... Smok ten, Ocelot idzie.
No ma te podpalenie.
No.
No, podpalenie. Ale widziałeś ten tą akcję z tym flashem na bocie?
Jak wbije jak ktoś coś, ja mam ten.
Nie.
Ej.
Czerwony, czerwony nie będzie.
No ale to było przed smokiem, lol.
To co, zabiliście Ezreala?
No.
No.
Ten flash taki, nie? Co robiłem.
No, no.
Zajebiste to było, co?
No. Jak na skillu, co?
LOL!
No.
Blue u nich jest.
Blisko było.
Ja ją złapię jeszcze, czekajcie.
Chodź coś po blue.
Ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Jak to?
LOL!
To też ja nie potrzebuję. Cały czas full manę mam.
Kurwa, ale zjebałem combo teraz.
Patrz, ja ją przerzucę, czekajcie no. Ja stąd, ja stąd wezmę, jak mi się uda. Ono tu. Niech podejdzie.
Ezreal kozaczył, Ezreal kozaczył na tym idzie i kurwa pięciu się rzuciło na niego.
O! Siema. Zabiję ją, dawaj Aszę. Dam radę.
A, można?
Chuj ci w dupę, mój kill.
No chciałem...
<laughs> Można.
Ty, ja nie mam killa, myślałem, że podjebałem jakiegoś.
<laughs> Teraz jestem lepszy od Sheda. <laughs> Siema? O kurde, many nie miałem. Wypierdalaj tam. <laughs>
Tak, to była.
Uff, nie strzeliła jeszcze raz.
No jakby cię pierdzielło, to by było dobre. Bym się cieszył przynajmniej. <laughs> Żartuję.
Uwaga, bo idą.
Kurde, spuszowałem i mi do końca nikt się nie przejął.
Uciekaj, ja sobie poradzę, tylko...
A tak serio, support może padać, nie?
Aj.
Mówiłem?
Support to jest support. Byle żeby kill był, no i był kill. Kill i dwie asysty.
Zabijemy.
Nie zabije cię. Lol, ten ignite. Użyj tarczy! Oj.
No, Reuzu.
Jeb. <laughs>
Dat Asze.
Stary, wiesz jakiej ona ulti użyła? Ja się przyciągłem do Ezreala, ona wtedy ulti puściła, a Ezreal w tym czasie się tepnął, nie? I dostał tym ultem.
Puś, puściła.
Spuściła się właśnie.
Puściłeś się?
Nie, ona. <laughs> Czekaj, ja chcę go zabić. Lol, flash. Ja go zabiję, dawaj Asgawar, chodź.
Jeszcze by dostał w pierdol.
Chodź Asgawar, da pomogę ci moją mocą. Heku! Kurwa.
Wypierdalaj. <laughs> Macie warda.
No, ktoś do mnie pisze, na
O, ty dziwko.
Dawaj, Ashe, rządzisz.
Co narobiłaś?
Ashe.
Zobacz, dziwka.
Ashe tu O P.
No kill! Kur...
Haku!
Co już wy robicie tam, no tylu wy.
O, za dużo się bawi.
Tak ich tam pomęczyłem, a to...
Jak coś na chwilę na Skype'ie nie będę, bo muszę zadzwonić.
Chodź po...
Spoko, Ashirele się kupi.
O.
Ulti one kill?
Będę biegał sobie tylko myszką.
Daj smoka.
To był taki troll mały. Tak naprawdę.
Ej, pomóż.
Jak ulti one kill? No nie szczejem. Tu, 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 tu.
No byś pomógł, kurwa, tym rajzem, a nie.
Siema, Twitter, ten Skrobek mnie tam prosi, żebyś zadzwonił, bo jakąś sprawę ma do ciebie.
Ale on przecież jest telefon dobiera.
No.
Ła! No, you don't kill. Run really good. Higatsu, nie wyzywaj ludzi. To nie ich wina, że są nobami. Ta, w pułapkę weszłem. Zaraz jakieś dzidy tu polecą.
Masz coś, tak?
O, już dzidy. O, dawaj, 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 dawaj! Oj! Przerzucę go! <laughs> Ja nie przerzuciłem go, ja, ja nara idę. Keku!
Nigdzie nie idziesz.
My się rozbiegliśmy trochę, bez sensu.
Ale...
No, trochę.
Z tyłu jeszcze ten Kazik.
Ty, ona nie wie, że ona może... Że ona może z tego wyskoczyć na razie.
On, ona nie wie, żeby na mnie skoczyła, to bym nie żył. O, Kazik idzie, chodźcie go.
No, no.
Dawaj, dawaj, dawaj. Patrz, jestem na low, jestem na low. Go, go, Power Ranger. Fuck.
Nie obrażając się, ale nie wiem, po co on zmarnował. Na latarnię rzucałeś. <laughs> No.
Kto ja? No tak, czemu nie miałem rzucać?
Tak.
Mam ją za darmo. No, chodźcie tutaj. No, o, o, podejdź bliżej. Tak.
Blue nas się pojawił.
Ja myślałem, że ty klatkę używasz, lol.
Nie, klatką nie dosięgnął, jeszcze zasięg jest.
Nie, bo nas tu było trzech, więc myślałem, że jak klatkę użyjesz, że ja przyciągnę, to ich zabijemy, nie?
Nie, ja bym nie dosięgnął klatką.
Ale abyś bliżej podszedł. <clears throat> Boże, co oni są easy, ja nie mogę.
Tak, tak.
Ten się, ten się robi pod blue tego, Ezreala.
Tak.
Co tam Ashe robiła na tym topie?
Polub polubiłem ten build, jakby nie patrzeć na Ezie.
Ta?
Taki nigdy nie byłem przekonany do niego, żeby sam grać nim, ale ostatnio, jak już gram Ezem, to tylko tym właśnie buildem.
Ale ci powiem, jak oglądam tych różnych streamerów, na przykład Recklessa, to on nie gra w ogóle tym blue.
No.
Normalnie gra, na przykład kupuje trzy Dorany na początku i gra ten, jak w sezonie drugim.
Mhm.
I ci powiem, zajebiście nim gra, nie?
Czekaj, w tym... W S K jest Crazy Panda?
Nie, Rekkles z Fnatica.
Ale, ale czekaj, ja mówię Crazy Panda.
To co Crazy Panda?
To on tym na kurwę właśnie też, z tego co widziałem.
No on gra, on gra na blue z, lodowa z lodowatą rękawicą najczęściej.
No. Właśnie o tym mówię build.
No. <laughs> What the fuck? Złapiemy kogoś? Lololololol.
Lo, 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 lo.
<laughs>
Lo, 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 lo.
Cześć to, że Ezreal przede mną samym ucieka. O, jest listen, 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 listen.
Teraz Frozen Hearta sobie złożę i... Cacy. La, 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 la.
E. Myślałem, że on ucieknie, ten on uciekł w tamtą.
Co ty chcecie? Co ty tak strzałeś ode mnie?
Co?
Kurwa, koleżka mnie dodał. Ty jest bity jesteś?
Ta.
No, co tam, co wy chcieliście? Kostkę grać?
A nic. Nie, przy, przypadkiem ten, do ciebie wcześniej cię dodałem.
Siema.
A,
Ej, patrzcie, na dole są, e!
O.
a w Lola
Patrzcie!
Jakiegoś.
gracie?
Tutaj!
Dobra, spierdala
Tutaj!
Tak gramy w sumie, no.
tam na ekipę Dota, dobra, na, na tych.
No.
E, no ludzie, róbcie coś, patrzcie, tutaj pełno ich jest. Dawajcie ich. Oni są słabi. Na przykład Ryza zabijają. O lol.
Ale łombo combo.
Dawajcie! O P! O lol, serio. Uj, ja mam, ja mam Shirelię na przykład. Kurde, serio? Zróbmy tak. Zrobimy tak. Lol, prosto na Dekerego wrzuciłem. Dobra, spoko.
Kha'Zixa.
Spoko, dostał i z tego. Co mnie kurwa bijesz? Wypierdalaj.
Co to było?
Ku!
Biłem gościa i nie zadawałem mu damage w ogóle.
Eku! Eku dostał! Ja, ja mam blue lol. O, znalazłem kogoś. Znalazłem kogoś! Jest moja!
No, no.
<laughs> Dziękuję bardzo.
No.
<laughs> Plaka Canis? What? Skrzuję!
Nie, on chyba mówi, że ten, że pomylił Kanie z tym.
<laughs> Pomylił Kanie.
Z, z tym, tym, tym humorem.
<laughs>
Jakimś tam Kanią podobnym.
To ja zamiast what the fuck to napisałem wyd. <laughs> Wyd... Wyd... Wydlindejla?
What the factor? Co? Co ty gadasz? What the factor?
Chciałem napisać wy, ty, fy. A napisałem ły, łyf, łyf, łyf. Lol. Ja mam bloom. Plaka Canis. What the fuck? Kasnis. <laughs> Dobra. <clears throat> Plaka Kasnis. O, znalazłem tego. Kazika, chodźcie. Cześć.
O, każdy źle napisze.
Nie ciebie chciałem. Już, już cię nie lubię.
O, jaki łyczek poleciało.
O, zjebali wszyscy totalnie.
No, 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 cześć.
Co tego?
Chodź, pomogę ci. <laughs> Jeszcze mu pomogłem, bo przyciągłem go do siebie, a on ten... Nie chciał uciekać.
Push, push. Puszujmy tego, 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 ta. Ta, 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 ta.
Wiecie, co jest najlepsze Treshem?
Co?
Że patrz, jak jest ta górka... Zaraz ci pokażę. Widzisz tą górkę?
Czekaj, no.
To jak gościu stoi y, tam y, z tyłu, nie? To jak ja stoję przed baronem, to ja mogę zrobić tak i go przeciągnę do siebie. Przez tą górkę przeleci.
Ja.
To jest zarąbiste.
I dawajcie mastera.
A gdzie on jest w ogóle?
Smoka?
Dawajcie.
Majstera! Ja mam blue! Chodźcie na majstera. Czekaj. Oh my god. Poison.
Od do, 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 do.
Tak cię kurwa złapię.
Tu jest Kazik, stoimy sobie.
Chuj, to zrobię tak.
Nie, nie spowolnisz go przecież.
Dalej mi spierdalasz! Dalej mi spierdalasz!
Aha, nie ma.
<laughs>
Chyba tak.
Ale to było dziwne, ten Kazik się zatrzymał po prostu w miejscu.
Nie, bo on już zrezygnował, bo pewnie nie miał ani skoku, ani ulti. <laughs>
Użył alfy już na mnie, więc nie miał. To jakiś cooldown ma, nie?
Ale nie, to dziwnie wyglądało, tak jakby się zlagował.
Złapię kogoś! Prawie.
Nie, zrezygnował sobie po prostu koleś.
Chodźcie, wbijamy tam.
Wbijamy.
Teraz! Shirelię dostaliście, a ty mówisz teraz. Siema, A D carry G G.
Pięknie.
Double kill. Kurde.
Tak, znowu wbijamy.
Nie mam Shireli.
A i dawać blue, idę na blue zrobić.
<laughs> Nie mam Shireli, więc nie lecę.
O, dobra.
Dwa.
G G.
Wow.
Poddali się.
G G!
Dzieci, easy game.
Jej! Boom! Headshot! Zajebista gra.
No, podobała mi się bardzo.
I...
Lol, ja miałem, ja miałem trzynasty level, a Zgawarak miał piętnasty, ty miałeś piętnasty. Lol, lol, troll, lol. No to...
Najlepsze było, jak ja miałem ósme i mnie Darka dokonali.
Narka.
Kurwa, jak zajebałeś Algawarnanią tego stuna, to kurwa pół H P nie miałem.
Nara, nara i porara. I gramy następnego. Huh.